To nazywało się widzenie intymne i rzeczywiście można było uzyskać takie widzenie też w formie nagrody, bo to była nagroda i to jedna z najwyższych form nagrody za właściwe sprawowanie. I można było rzeczywiście uzyskać takie widzenie, to jest był specjalny pokój z osobną kanapą i tak dalej, pościelą, prysznicem i można było uzyskać takie dwugodzinne widzenie raz na miesiąc.
Raz na miesiąc.
Tak. Raz na miesiąc.
Mhm.
Zasadniczo widzenia w więzieniu są dwa razy w miesiącu po godzinie. Można...
To jest z tym takim telefonikiem?
Nie, nie. Telefonik tak naprawdę jest przeznaczony dla albo więźniów szczególnie niebezpiecznych, czyli tych w czerwonych mundurkach, czyli tych, tych, którzy nie powinni się z nikim kontaktować, bo może coś się wydarzyć, albo dla więźniów, którzy zostali ukarani dyscyplinarnie. Za to, że na przykład coś, nie wiem, mieli nielegalnego pod celą, byli wulgarni wobec funkcjonariuszy albo coś w tym stylu, za cokolwiek, wachlarz przestępstw jest dość spory. E, wykroczeń bardziej w więzieniu. Natomiast normalne widzenie, przy, tak jak teraz stoję, siedzę z tobą, to odbywa się ono przy stoliku na takiej dużej sali. W filmach akurat to było dość często nawet pokazywane i to dokładnie, jest duży gwar, tak naprawdę do, jest to kontrolowane, kamery, funkcjonariusze też słuchają.
Tak, było. Było, było. Jest dużo osób, którzy...
Jest jeszcze wersja tego pośrednia, czyli tak zwane, tak zwane widzenie bezdozorowe, polegające na tym, że jest osobna sala z takimi, nazwijmy to, boksikami i stolikiem, gdzie nie ma funkcjonariusza żadnego, gdzieś tam kamera jest na górze, ale ona tak, tak tylko łapie, czy coś się nie dzieje i można troszeczkę swobodniej porozmawiać.
Mhm.
Więc, ale to wszystko tak naprawdę jest formą nagrody. To nie jest podstawowe widzenie, czyli takie przy stoliku, dwa razy w, w miesiącu, po godzinie. Można oczywiście prosić o połączenie albo o dodatkowe widzenie rzeczywiście, ale no to wszystko jest kwestia tego, jak się funkcjonuje.